Swoje praktyki zrobiłam w Korei Południowej, w Daejeon. Najbardziej mi się podobało to, że byłam bardzo zintegrowana z oddziałem i byłam taką częścią tego oddziału. Profesor bardzo dbał o to, żebym brała udział czynny we wszystkich operacjach, żebym wszystko widziała, zabierał mnie do poradni i wieczorami zabierał mnie na obiady integracyjne z całym oddziałem i było naprawdę bardzo fajnie. Najlepszym wspomnieniem było, kiedy profesor zabrał nas, cały swój oddział, na takie warsztaty, podczas których mieliśmy uczyć się używania nowych narzędzi do szycia chirurgicznego. To były bardzo nowoczesne narzędzia, nigdy nie widziałam takich wcześniej, ani w Polsce, ani nigdzie indziej. I dzięki temu, że byłam częścią oddziału, to pozwolił mi też brać czynny udział w tych zajęciach, tak samo jak innym lekarzom. Kiedy jedziemy na praktyki, to jedziemy tak naprawdę do szpitala uniwersyteckiego, więc tam też są inni studenci z tego miejsca. I ja poznałam bardzo dużo Koreańczyków, z którymi mam kontakt do dzisiaj. I spędziliśmy razem super czas. Byliśmy w weekendy albo po szpitalu, po zajęciach. Wychodziliśmy codziennie na jakieś koreańskie jedzenie albo do karaoke barów. Byliśmy w Busan, w Seulu, na Jeju, więc naprawdę dużo zwiedziłam i zjadłam dużo różnych dziwnych potraw. Zachęcam bardzo do angażowania się w różne organizacje społeczne albo prace naukowe, albo naukę na studiach, bo dzięki temu zdobywacie doświadczenie i też ogromną, powiedzmy, wartość w tym, że jest duża satysfakcja z takiej pracy, ale oprócz tego może być taka nagroda w postaci wyjazdu na praktyki kliniczne do Korei.